No hej, witajcie na kanale Becoming Blind Tutorials. No i dziś ruszamy z tematem Braille'a. Precyzyjniej alfabet Braille'a w nauce dla osób ociemniałych. Jeszcze tak dla precyzji dodam, że osoba ociemniała to ta, która straciła wzrok po piątym roku życia. Czytajcie, ma szansę na wspomnienia wzrokowe. Bardzo często, jeśli to jest utrata wzroku w wieku dorosłym albo nastoletnim, zna również łaciński alfabet. I to jest, który jest natywną formą komunikacji pisemnej. No i tu mamy przykład, jak się przestawić z formy łacińskiej na brajlowską. Podręcznik Lucyny Kremel, Kremer, Nauka Braille'a, część pierwsza, w którym poznajemy podstawy. Okładka? Hmm. Okładka zapisana łacińskim pismem w bardzo dużej czcionce. No i od razu zobaczcie, dlaczego Braille musi bazować na tej formie, a nie na uwypukleniu łacińskich liter. Zobaczcie, ile trwa odczytanie jednej litery, czy jednego słowa. Strasznie długo. Czyli łaciński alfabet przekładany w skali jeden do jeden na wypukły wydłuża czas czytania. I to kolosalnie. O tym, jakby go było można tak łopatologicznie, odręcznie napisać, no też już nie będę myślał, bo no to trzeba było się posłużyć drukiem wypukłym albo trzy D. No dobra, to co? Przez wstęp podręcznika nie będę, nie będę brnął, brnąłem przez niego w dwa tysiące czternastym roku albo trzynastym i tyle mi wystarczy. Lecimy do części praktycznej, czyli do pierwszych liter z niego i do podstaw konstrukcji. Zakładka oczywiście jest zrobiona, jak możecie zauważyć, jeśli to widać na kamerze. Podręcznik potwornie wyświetlany, wyświechtany, ma lata, parę lat temu bardzo intensywnie używany, odłożony na półkę w różnych konfiguracjach, przeżył kilka przeprowadzek, więc stąd taki placek z niego. Ale na szczęście jeszcze jest czytelny, jeszcze litery brajlowskie się, się w nim nie sprasowały. No dobra, to co? Lecimy z literą pierwszą, albo nie. Zanim przejdziemy do litery numer jeden, która tu jest. Hmm, czym jest Braille? Tak po prostu. Braille jest to pismo wypukłe, które bazuje na sześciopunkcie.
Dwie kolumny po trzy kropki w każdej, zależnie od tego, która z tych kropek jest wypukła, która jest płaska w znaku. Taki znak, symbol, literę otrzymujemy. No i tak, literka A to kropka pierwsza wypukła, reszta gładka. B to pierwsza druga, C to pierwsza czwarta, O to pierwsza trzecia piąta, K to nie wiem, pierwsza trzecia. Spacja, pusty sześciopunkt zawsze oznacza spację. Pełen sześciopunkt zawsze oznacza skreślenie. Czyli Braille, jeden znak brailleowski daje nam sześćdziesiąt dwie możliwe, możliwe konfiguracje zapisu. No i od razu się pojawia pytanie, no ale hmm, dobra, alfabet, co z wielkimi literami? Bo nie starczy. Jest znak wielkiej litery. Co z liczbami? Jest znak liczbowy. Czyli rozwijając temat. Znak wielkiej litery A to jest wielka litera A. Zna, nie wiem, skrótowiec, nie wiem, dajmy na to ZUS. W Braille'u zajmuje sześć znaków. Znak wielkiej litery S, Z, znak wielkiej litery U, znak wielkiej litery S. Z liczbami jest analogicznie. Zaczynamy od A. A to jeden, B to dwa. Czyli znak liczbowy A to liczba jeden, nie litera A. Znak liczbowy A B C to liczba sto dwadzieścia trzy. Jeśli chodzi o bardziej skomplikowane formy, notacje muzyczne, skomplikowane wzory chemiczne, fizyczne, no to to już trzeba być bardzo kreatywnym, bo trzeba wyjść z informacją, że tu, dajmy na to, zaczyna się notacja muzyczna i wszystko po tym stwierdzeniu nie oznacza już liter, liczb i znaków przestankowych, oznacza nuty na pięciolinii. No ale to już jest bardzo skomplikowane, zresztą notacji muzycznej brajlowskiej na chwilę obecną nie mam bladego pojęcia, kiedy się tego nauczę. Czas nie pozwala. Zresztą jest z tego, co słyszałem, potworną rzeźnią i jest strasznie skomplikowana i nieujednolicona. No dobra, to po podstawach Braille'a. Zobaczymy, jak to jest zrobione w tym podręczniku, bo sam już zapomniałem. Mamy literę A. No okej. No i co jest po niej? Litera A tu jest łacińska. Jest to wielka litera A.
No i zaczynamy od sześciopunktu i małej literki A. Czyli już jest pierwsza niespójność, ale obstawiam, że to zostało objaśnione w podręczniku we wstępie, którego teraz nie czytałem i już nie pamiętam, albo wyjdzie dalej z kontekstu. Obstawiam, że litery drukowane są dla formy praktycznej, żeby były bardziej czytelne i przejrzyste. Dobra, dlaczego zaczynamy od sześciu punktów w tym momencie? Żeby opuszek palca mógł się przyzwyczaić do ułożenia pełnego, na pełnym znaku brajlowskim i na analogii litery względem pełnego znaku brajlowskiego. Czyli tu bardzo się przydaje, żeby wiedzieć, że ta jedna kropka w linii to jest kropka pierwsza, czyli ta z lewego górnego rogu, a nie na przykład literka piąta, czyli z prawej kolumny ze środka lub szósta. Czyli ten sześciopunkt bardzo tu pomaga, zwłaszcza dla, dla laika, jakim sam jestem. No i jak to wygląda dalej? Sześciopunkt, literka A. Spacja, dosyć duża. Znowu literka A. Znowu sześciopunkt. I znowu literka A. I dalej już z dużymi odstępami literki A do końca wersu. Co mamy następne? Literę B. I tu znowu sześciopunkt, literka B, spacja, literka B, znowu sześciopunkt. I tu już zakładam, że będą literki B do samego końca wiersza. Dokładnie. Literka, co my tu mamy? L. Znowu sześciopunkt i literka L. Literka L, znowu sześciopunkt, znowu literka L i tak do samego końca. A, i dalej mamy część praktyczną podręcznika, czyli literki wrzucone, bo tak. A, B, B, A, B, A, B, A, B, A, B, A. Już możecie się domyślić, co poza brakiem czasu i życiem w dwudziestym pierwszym wieku e, może irytować w nauce alfabetu Braille'a osobie, która przeszła pełen proces edukacji, albo prawie że pełen proces edukacji, jako osoba widząca. A, L, L, A, L, A, L, A, L, A, L, A. No, cały wers la la la. Tylko zobaczcie jeden mały haczyk, zwłaszcza dla laika. E, opuszek palca jest na jednym znaku naraz. Nawet w podstawówce się sylabizowało. Trzeba mieć dużo samozaparcia i cierpliwości, żeby w pewnym momencie nie rzucić podręcznikiem. L, A, B, A, B, A, B, A, L, A, L, A.
No dobra, lecimy dalej. B, A, L, A, L, A, B. Tu jest B. No Jezu, to się trochę sprasowało. No dobra, trudno. L, F, A, L, A, L, A, L, A, L, A. Back to square one. We're back at the primary, primary school. Ach, no dobra, lecimy dalej. Jeszcze parę wersów z tej lekcji zostało. L, A, L, A, A, L, L, A, B, A, B, A. I nie, osoba doświadczenia, doświadczona w czytaniu braillem nie czyta tak jak ja, nie wiem, czy zauważyliście. Po pierwsze, używam jednej ręki, nie dwóch. Po drugie, czasem muszę przejechać po znaku w celach weryfikacji.
Naładowanie baterii pięć procent, naładowanie telefonu aby włączyć tryb oszczędzania energii.
Czy aby na pewno, czy aby na pewno wszystko poszło tak? Ok, to będzie krótki odcinek. Zostało mi pięć procent baterii w telefonie. L. Czyta się normalnie. Tylko z racji tego, że tak dawno nie czytałem yy, i nigdy nie byłem biegły. Nawet jak poświęcałem sporo czasu, yy, to nie był ten poziom tempa, jaki ma osoba zaawansowana. Zazwyczaj używa się dwóch rąk, przynajmniej słyszałem o tym, że bardzo często używamy dwóch rąk. Jedna ręka leci z wersem, druga weryfikuje, gdzie jest kolejna linia, żeby można było bardzo łatwo przeskoczyć i czytać szybciej.
Wiadomość Blind Ten Storm, Dobry wieczór. Przepraszam, że piszę o tej porze, ale chciałem tylko śmiało przypomnieć, że jutro się widzimy. Do zobaczenia.
Eee, dobra. Eee, no to co, jeszcze tak, póki telefon działa, strona druga. Na stronie drugiej mamy literkę K i tak jak wcześniej, sześciopunkt, literka K, następna będzie literka O, O coś z drugiej kolumny. No okej. No i co? I tu już są tylko dwie literki i dłuższy, dłuższy ciąg znaków na próbę, zawierający znaki z tej strony i strony poprzedniej. No to co? Jeśli chcecie więcej, bardziej merytorycznie o, bra- o Braille'u, piszcie w komentarzach. E, jeśli chcecie, żebym rozwijał temat Braille'a, czy jakikolwiek inny temat, też piszcie o tym. No i co? E, łapka w górę, sub, dzwoneczek, wiecie, ta pełna śpiewka. E, może w końcu uda mi się stworzyć jakiś content, który jest... Który jest. O, kropka. Do zobaczenia.
Pauza. Zatrzymaj nagrywanie.